W DD Włocławek TV. Gościem dzisiaj jest trener Anwilu, pan Krzysztof Szablowski. Witam pana, panie trenerze.
Witam serdecznie.
Pierwsza rzecz, którą zapytam, bo widzę, że pan troszkę niewyspany. Zdaje się, że finały NBA pan podziwiał, które już się zakończyły. Dwa słowa więcej. Jak się podobały finały NBA?
Podobały się, bo <laughs> były to mecze bardzo zacięte. Większość z nich kończyła się, były starcia bardzo, bardzo zacięte i rozstrzygane w samej końcówce. Faktycznie dzisiaj też oglądałem, ja lubię na żywo każdy z tych meczów oglądać. Dzisiaj chyba takie najłatwiejsze zwycięstwo, ale myślę, że już no, Miami było bardzo rozpędzone, a Oklahoma trochę chyba bez wiary w ten końcowy sukces przy stanie 3-1, także trochę za szybko myślę te finały się skończyły.
Jakieś obserwacje poczynione, tak może pół żartem, pół serio, Westbrook, czy może Wade do Anwilu?
No tak, chciałoby się móc pracować z zawodnikami tego pokroju, takich umiejętnościach, takich talentach. No, w ciemno każdego z tych graczy, który tam gra. Oczywiście nie mówię o tych, którzy tam siedzą i uzupełniają te składy, bo jak wiemy z doświadczeń, czasami tacy zawodnicy goszczą w polskiej lidze, w innych ligach europejskich zawsze się sprawdzają, ale jeżeli mówimy o tych, którzy tam odgrywali jakiekolwiek role, spędzali minuty na boisku, to oczywiście zapraszamy.